Dobra, zapraszam Was na szybką kolacyjkę dla dzieciaczków i powiem Wam, że wyszły tak przepyszne te gofry, że finalnie dorabiałam y, ciasto, bo zrobiłam jakby no po prostu z przepisu, a powinnam robić podwójnego przepisu. Tutaj nie wiem czemu światło jakoś nam zaczęło migać, w ogóle prąd się wyłączył i no nieważne. Tutaj mamy pokrojone gofry i dodajemy cukier puder, tak, cukier puder na kolację. I don't care, naprawdę, jak dla mnie nie ma czegoś takiego jak dla Was, bo dużo komentujących jest takich, że o Boże, nie ma białka, nie ma tego, ale dajesz coś tam. I no, TikTokowi krytykanci, ich jest tutaj najwięcej. Więc piszcie śmiało, co i jak wy byście zrobili inaczej, to tak zróbcie. Zajmijcie się sobą. Śmietana przepyszna. Niestety trzydziestka się skończyła i nie miałam jak zrobić bitej śmietanki do gofrów. Tutaj były te przepyszne dżemiki, ten jagodowy, to po prostu Boże niebo.
Już ci daję, czekaj.
No i tutaj Luneczka mnie zawołała, że ona chce gofra zjeść na podwórku.
Co?
No i oczywiście co? Papierek i dajemy do rączki. No powiedzcie, kto nie kocha jeść na podwórku?
Wow, to jest świąteczny.
No, miłego.
Mm.
No zobaczcie na tego gofra z dżemem jagodowym od Aliny. No po prostu ten dżemik praktycznie poszedł cały na kolację. I oczywiście go oszczędzałam, bo jest tak przepyszny, że chcę, żeby był z nami jak najdłużej. Cudowny. No i oczywiście powiem Wam, że nie obyło się od zrobienia plamy, bo jedzenie w biegu, a nie przy stole, bo ja cały czas robiłam te gofry i w międzyczasie jadłam. Tak się kończy. Tutaj odmierzamy mąkę, bo właśnie robię kolejną porcję, żeby było jeszcze więcej gofrów. Cukier, olej i to wszystko ja daję po prostu do misy miksera, dwa jajka yy, i mieszam, aż ładnie się połączy. Jak coś, to polecam w ogóle przesiać mąkę, bo mi się zrobiły grudki. Mimo to wyszły i tak przepyszne. Albo na przykład blenderem też można to zmiksować, jak tam sobie chcecie. Ale no mega. Wszystko do tego mieszu, mieszu i smażymy w gofrownicy. Moja gofrownica to jakaś z Belgii, kupiona w Carrefourze, najzwyczajniejsza.